Twoje włosy kręcone mogą kompletnie inaczej wyglądać, a sekret jest bardzo prosty. Metoda stylizacji i stylizator, jakiego używasz. Każdy stylizator, czyli żel, pianka, krem, ma swój hold, czyli siłę utrwalenia Twojego włosa. Im mocniejszy hold, tym bardziej zamraża Twój skręt i podbija jego kształty. Natomiast słaby hold da kształt, luz, lekkość, objętość Twoim włosom. Mój typ skrętu to włosy wetli, czyli pomieszanie fal i loków. I właśnie w zależności, jakiego stylizatora użyję i w jaki sposób wystylizuję swoje włosy, mogę tutaj wpływać na efekt końcowy na swojej głowie. Jeżeli zależy mi na luźniejszym skręcie, lżejszej stylizacji i większej objętości na głowie, to zazwyczaj wtedy sięgam po piankę Cantu Avocado, która ma bardzo słaby hold, ale bardzo fajnie, delikatnie podkreśla mój naturalny skręt. Natomiast jeżeli marzą mi się mocniejsze loki na głowie, marzy mi się mocniejszy skręt, wtedy zazwyczaj sięgam po żel. Jednym z takich moich ulubionych żeli jest na przykład ten od HTC, czy na przykład żel od Marc Anthony Strictly Curls. Jeżeli zależy mi na większej objętości, tylko i wyłącznie wygniatam swoje włosy podczas stylizacji. Natomiast jeżeli chcę podkreślić bardziej skręt, wtedy używam szczotki typu Denman D3, która jeszcze bardziej definiuje moje loki. To nie jest żadna magia. To jest proste dobranie stylizatora do potrzeb Twoich włosów i do typu Twojego skrętu. Zapisz ten film na później, a w komentarzu napisz, czy wybierasz objętość, czy raczej podkreślony skręt.